Witam Was serdecznie. Ten gentleman będzie właśnie świat, będzie w sumie przyczyną podziurawienia tych drzwi. Zaczniemy sobie najpierw od drzwi. No, w sumie to są drzwi. Zaczniemy najpierw od drobnego śrutu. Później wleci Breneka. Kaliber to jest dwadzieścia siedemdziesiąt, czyli taki mniejszy niż standardowy. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. Tutaj mamy, oczywiście dla tych, co nie wiedzą, to jest pocisk dwanaście siedemdziesiąt, a tutaj mamy dwadzieścia siedemdziesiąt, czyli jest widać taki ołóweczek przy tym, nie? Także mam nadzieję, że to nie przejdzie przez te drzwi. Breneka wiadomo, że przejdzie, ale po tej brenece sprawdzimy też inne rzeczy. Dobra, zaczynamy. Wlotuję do komory drobny śrut. Strzelimy w prawy dolny róg. Pierwszy w sumie wynik. Jak widzicie, wiązka śrutu tutaj przebiła sobie elegancko drzwi, zostawiła potężną dziurę. Po drugiej stronie, o dziwo, też przeszła. Czyli śrut przeszył już te drzwi niczym normalnie. Przeszło jak, jakbym strzelał do tarczy. No ale nic. Dobra, śrut przeszedł, ale to nie koniec. Spróbujemy jeszcze Brenekę, już w sumie tak tylko z ciekawości. To jest Breneka? Tak, Breneka. Wiadomo, że przejdzie, ale zobaczymy, jaką ładną dziurkę zrobi na tych drzwiach. Dobra, uwaga. Piękna dziura. Ej, to jest, to było?
Nie.
To skąd to się wzięło?
Dwie zarobiło.
Nie, no niemożliwe, przecież jeden był pocisk. Pokaż go od tej strony. Przeszedł jak w mordę strzelił, nawet nie ma tutaj co dyskutować. To są drzwi od Opla, także od potężnego auta. Raczej ciężko zniszczyć Opla. Ale widać, że tutaj sobie dały radę. Dobra, idziemy teraz po... Po co? Strzelimy z pistoletu. Teraz mamy tak, amunicję F M J, czyli amunicję z pełnym płaszczem stalowym i amunicję Hollow Point. W tym przypadku to jest Black Mamba, czyli taki pocisk obronny. On ma dużo większą energię, ale jest bardziej taki penetrujący, taki ekspansywny, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi. Standardowo Glock dziewiętnaście, bo nic innego nie posiadam. Odległość teraz jest, to jest strzelnica pięćdziesiąt metrów, także spróbuję trafić. Nie obiecuję, że mi się uda, bo jestem leszczem.
Dobra, idziemy, zobaczymy, czy coś trafiłem w ogóle. A jakbym nie trafił, to sobie wezmę następny. Ty, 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 ty. Dobra, także tak jak myślałem, jeden nie trafiłem. Pytanie teraz, który tutaj przeszedł?
Tu jest.
Tak, przeszedł nawet przez tą podwójną blachę. Nie zatrzymał się, tylko przeszedł na wylot. No niestety, na razie jest... Drzwi mają zero punktów, czyli o co tutaj chodzi? Po co się w ogóle chować za drzwiami, jakby to nic nie dało i wszystko by przestrzeliło.
Ale to by nic nie dało i tak.
pięćdziesiąt metrów i wszystko przeszło. Dobra, jeszcze mamy te dwa hollow pointy, ale w sumie to jest dobry moment, żeby sprawdzić tą oponę. Bo jeżeli chodzi już o części samochodowe, to bardzo często ludzie myślą, że strzał w oponę to jest, że opona pęka, rozrywa się. Wiadomo, że ta nie jest napompowana, ale strzelimy sobie z F M J w sumie, czyli pocisku pełnopłaszczowego, a później damy hollow pointa za nią. A to czemu? A to temu, żeby takiej amunicji typu Full Metal Jacket używa na przykład policja, w sumie wszystkie inne służby, prawie wszystkie, jeżeli tak chodzi o taką broń służbową. Także zobaczymy, czy, czy tutaj coś się w ogóle z tą oponą wydarzy. Dobra, chodźmy dalej, strzelimy. Dobra, strzelamy.
Czekaj.
Dobra, co tutaj mamy? Tego F M J. Dobra, to będą dwa F M J w sumie. Do pierwszego strzelę w tamto to. Dobra, i teraz w oponę. Dobra, zapraszam do naszej opony. No i patrzcie na to. Taka malutka dziurka. A tutaj jej nawet nie widać. I jak teraz powietrze ma zejść z takiej opony? Przecież to by schodziło ze dwie minuty, nie? No ale dobra, spróbujemy teraz. Dobra, jest już załadowany ten e, hollow point, czyli tutaj już bardziej ekspansywny pocisk powinien się nam troszeczkę inaczej zachować. Dobra, jedziemy z tym hollow pointem. Nie wiem, czy to słychać na nagraniu, ale jest totalnie inny dźwięk i w ogóle ta amunicja inny ma odrzut, jest lżejsza i w sumie ma mniejszy odrzut, ale czuć, że jest bardzo energiczna. I patrzcie na to, czyli pocisk hollow point, czyli taki, który się rozwala, ta dziurka jest niewiele większa. O, ale tutaj, tutaj już widać różnicę chyba, że delikatnie bardziej rozerwało. A tu macie dziurkę, tutaj jest dziurka po F M J, a tutaj po hollow poincie. Także jest słabo. Nie wiem, ile trzeba by było strzelić w tą oponę. No dobra, strzelimy parę razy. Zobaczymy, czy się coś wydarzy więcej. Przy okazji tam są dwa pojemniki na gaz. To zobaczymy też, czy wybuchną. Tak, najpierw strzelę w nie.
Chodźmy, zobaczymy, co się wydarzyło. Ta opona. Dalej nic nie widać. Trzecia dziurka się pojawiła mała. Mi się wydaje, że po trzech takich strzałach w oponę to powietrze by schodziło jeszcze no dobre dwie minuty, może jedną, ale wydaje mi się, że ten. A tutaj jeżeli chodzi o... Co to jest? Na co to jest? Cienka blacha to jest chyba do pompowania balonów, to nawet nie ma co gadać, od razu to przeszyło, także luz. Ja sobie rozładuję. Tyk. Dobra. Możemy sobie iść po słabszy kaliber, czyli dziewięć osiemnaście Makarow. Różni się tym od zwykłej dziewiątki, że jak sama nazwa wskazuje, nie jest to dziewięć dziewiętnaście, tylko dziewięć osiemnaście. Jest to słabszy pocisk energetycznie, ma inny kształt, bardziej, yy, bardziej taki, nie wiem, tępy, jak to nazwać, taki kulisty. Dziewiątka jest taka ostra, a zaraz zobaczcie w porównaniu, jak ten Makarow wygląda, jest, jest zupełnie inny. Wszystko przechodzi przez te drzwi. Nie wiem, no myślałem, że drzwi od Opla będą pancerne. Bo podobno są wykorzystywane w Afganistanie do przewozu, przewozu V I P-ów. Opla ogólnie, bo to bardzo twarde auta. To jest dziewięć dziewiętnaście, a to jest dziewięć osiemnaście Makarow, czyli dziewięć dziewiętnaście Luger, Parabellum jak, Parabellum jak zwał, a tutaj mamy Makarowa. Gwiazdą tego odcinka będzie ten radziecki gentleman. Prosto z fabryki w chuj wie gdzie, ale jest to wojskowa produkcja, na co wskazują te dwa skrzyżowane miecze tutaj, jak widać. Jest zasilany z magazynków jednorzędowych. Jest, jak to mówiłem, słabszy energetycznie pocisk. Jest to ogólnie taki shitowaty sprzęt. Przynajmniej według mnie. Dobra, siedzi nam w komorze. Spróbuję stąd coś trafić, ale to jest Makarow, więc ciężko jest coś trafić w ogóle, nie? Także zobaczymy. Trzeba zmienić. Dobra. Co tutaj śmieszne w nim, że żeby wyciągnąć magazynek, to trzeba tutaj tak nacisnąć za to, nie? Jest pusty. Dobra, możemy go zostawić i idziemy do tam. Riru, riru, riru. Strzelbę już znacie z innych odcinków, to jest kaliber dwanaście siedemdziesiąt. Jest krótka lufa, bez czoka, czyli rozrzut jest duży. Może w tym przypadku to pomoże nam zwyciężyć z tymi drzwiami. Załadujemy sobie drobny śrut, to jest bardzo drobny śrut, bardzo słaby energetycznie. To jest ile? dwadzieścia cztery gramy. I strzelę, chociaż jest nieustawiony kolimator już któryś tydzień. Dobra. Idziemy.
A, mamy pierwszy punkt. Nic nie przeszło, odbiło się tutaj od drzwi, tylko lakier został zdrapany. A jeżeli chodzi o strzały z Makarowa, to z tych wszystkich w sumie trafiły tylko raz, chyba tutaj drugi, albo tutaj. Ciężko powiedzieć, a resztę nie trafiłem, ale to nie jest żaden wstyd, bo ten Makarow to trochę gówno. Ale zobacz, ten Makarow już... Nie, też, by, też tutaj wszystko poprzechodziło. Dobra. Czyli wychodzi na to, że dziewięć osiemnaście troszeczkę słabsze, ale też przejdzie przez te drzwi. Także no lipa. Mamy jeszcze jeden nabój do strzelby. Teraz strzelę z bliska. Poświęcę siebie i swoje zdrowie i życie, żeby nagrać, jak zrobił ładną dziurę w tych drzwiach. Że strzelimy bardziej z bliska. Pocisk taki sam jak wcześniej. Strzelę teraz w lewą krawędź. Z jakiegoś powodu wyłączył mi się kolimator. Nie jest to dla niego dobre, dobra reklama, że nie chodzi. On nie chodził, bo się przełączył. Ej, wyłączył się znowu. Zepsuł się? Co chodzi? Dobra, jebać. Większego ładunku śrutowego niż tutaj, bo tutaj jest dużo mniejszy, to wszystko się rozprysnęło, a jest to spowodowane też tym, że ta strzelba krótsza nie posiada czoka. Czok to jest takie coś, co dławi śrut, żeby on się tak za bardzo nie rozchodził na boki, tylko żeby wiązka była bardziej skupiona. No i tutaj widać efekt. Jest dwa. Teraz postanowiłem wykorzystać taką amunicję typu Hollow Point, czyli dokładnie to jest amunicja myśliwska. To jest amunicja firmy chyba Hornady V Max. I zwróćcie uwagę, jak ona różni się od amunicji standardowej. Tutaj macie zwykły czubek i pełny płaszcz stalowy, a tutaj czubek jest zaślepiony takim plastikiem, żeby zwiększyć właściwości balistyczne, żeby ten pocisk się zachowywał balistycznie odpowiednio. Natomiast w środku jest taka jakby dziurka owinięta też tym płaszczem i normalnie jest ołów i jeszcze do tego jeden chyba dodatkowy stop stali, nie wiem jaki. W związku z czym ten pocisk ma oddawać energię od razu po trafieniu w pocisk, a nie tak jak w przypadku tego pocisku, znaczy on też, ten pocisk też fragmentuje, ale ten fragmentuje znacznie szybciej i przy znacznie mniejszych prędkościach, jakie osiąga. A tutaj jeszcze będzie krótka lufa wchodzi, bo to jest Aero Precision dziesięć i pół cala lufa. Także krótka lufa to jest też mniejsza prędkość wylotowa, więc zobaczymy. Strzelę teraz do opony i strzelę również do drzwi. Dobra, teraz zaczynamy z tą amunicją, tak jak mówiłem wcześniej. I strzelimy drzwi i oponę. To jest dystans około czterdziestu metrów w tym momencie.
Żeby nie było, że strzelamy w powietrze, to tam jest blacha i żeby nie było, że to nie jest wiatrówka. No jest troszeczkę większy otwór. Tutaj faktycznie już jest otwarta, otwarte te takie włókna tej opony. Nie wiem, jak to się nazywa, ale widać, że tutaj już coś się podziało. Tylko należy zwrócić uwagę, że to jest pocisk, który praktycznie eksploduje. Chyba nawet tutaj przy wylocie będzie widać, tak. Przedziurawił ją. O, patrzcie na to. Rozpadł się, w sumie to, to będzie chyba ten największy, a te tutaj będą dziewiątkowe, tak mi się wydaje. Albo ten będzie z dwa dwa trzy, ciężko powiedzieć. Nie nagrywało się tutaj nic z tyłu, także nie wiem. Jeżeli chodzi o drzwi, moi drodzy, to sytuacja wygląda tak. Dziura na wylot. Jest jedna z tych dwóch, nie różni się niczym od dziewiątkowej. Te są dwie od Breneki. Ta malutka jest właśnie od dwa dwa trzy, czyli to jest to jest ta niżej tutaj. Tutaj był jeden strzał tylko do drzwi. Fajnie wycięta jak normalnie klaserem, a dziewiątki dziura dużo większa. Wszystko przeszło. Także wydaje mi się, że jeszcze ta kula tutaj zachowała na tyle energii, że spokojnie mogłaby człowieka zabić albo poważnie zranić. Jeszcze tak dla fanu parę sztuk. Tak chcę, żeby spadły jedna przy drugim, jeden pocisk przy drugim. Mamy amunicji, tutaj jest pewnie z pięć sztuk. Dobra, strzelimy tak jedna przy drugiej, żeby była. Kurczę, muszę wyżej strzelić, to fajnie będzie widać po tej drugiej stronie. Wyżej, żeby było widać fajnie po drugiej stronie, jak to się rozchodzi wszystko. No. I patrzcie, jakie piękne dziurki się tutaj utworzyły. Niczym wycięte normalnie wycinarką do stali, coś pięknego. Dobra, tutaj dwa dwa trójka to sieje totalne zniszczenie. Sprawdzimy jeszcze tak. trzysta osiem. Zobaczymy, jaką zrobi dziurę. Bo to, że zrobi dziurę, to jest pewne. Tylko kwestia już tutaj, jaką nam zrobi tą dziurę. No i, i w sumie to chyba wszystko. Została nam największa bestia. Zastosujemy dwa typy amunicji. To jest kaliber trzysta osiem Winchester. I mamy amunicję typu soft point, czyli bardzo podobny system działania jak w tamtej, w której był czubek z polimeru. Tutaj jest czubek całkowicie ołowiany i to ma taki, no praktycznie taki sam cel, tylko jest troszeczkę gorsze właściwości ma balistyczne ze względu na to, że ten ołów nie jest idealnie zaokrąglony. Ta amunicja jest troszeczkę droższa. Zwróćcie uwagę, że ona ma czubek tutaj z bardzo delikatnym płaszczem, następnie ten płaszcz jest grubszy, a następnie jest całkowicie gruby po to, żeby oddawać energię stopniowo.
No tutaj już trzysta osiem to jest wiadomo, że wyprawi jakieś większe szkody, ale zobaczymy, na ile większe szkody. Zaczynamy. Gdzie są drzwi? Dobra. trzysta osiem. Być może trafiła tutaj. Taki największy z tych otworów. Po stronie zewnętrznej są trochę większe. Jeżeli chodzi o drzwi. trzysta osiem, gdzie mamy? Tutaj. No i przeszło akurat przez ten. Przez drzwi, także trochę lipa. Podmęczymy jeszcze trochę tego Makarowa. Tutaj w dół strzelimy, tak jeden przy drugim. Ojejku, jaki tu trzeba dziwny chwyt trzymać. Makarow też tutaj porobił fajne dziurki i zobacz, na wylot wszystko poprzechodziło, ja pierdzielę. dziewięć osiemnaście Makarow poprzebijał to na wylot, ja pierdzielę. To jest, co by się wydarzyło, gdyby, nie wiem, był pościg i policjant trafiłby kilkanaście razy w oponę. Zasymulujemy taką sytuację z F M J-ki oczywiście i zobaczymy, ile to zrobi dziur. Jakby policjant trafił tyle razy, to byłoby tylko, byłaby tylko dalej taka malutka dziurka. Au, tutaj jakieś druty nawet powychodziły. Skaleczyłbym się. Nie no, raz, dwa, trzy, no wszystko jest w tym i generalnie gówno się tutaj wydarzyło. Większe dziury są pewnie po tej stronie, tak, to co tutaj poprzychodziły rykoszety. No to dobra, tutaj są jakieś dziurki faktycznie, nie? Ale czy to od razu opróżniłoby oponę? Biorąc jeszcze pod uwagę, że ona jest taka twarda, wydaje mi się, żeby się tutaj nic nie wydarzyło większego. Nie ma sensu strzelać w opony, lepiej w instrybutor już strzelać. Sprawdzimy jeszcze boczne krawędzie tutaj.
Dobra. Tutaj jest fajnie, bo dwie dziury trafiło w to samo miejsce. I w sumie przeszły pod różnym kątem. Tutaj natomiast... Aha! Zobacz. Tutaj zatrzymał pocisk drzwi, zatrzymały dziewiątkę w sumie, ale tylko w tym rancie. A tutaj już przebiły. Także to jest takie trochę dziwne, no ale generalnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent przeszło, także no nic by to... Tutaj mamy jeszcze takie cudo, kaliber trzydzieści trzydzieści. To jest lever action od Marlina. Och, wchodź tu, dżentelmenie. Czyli jest to kaliber karabinowy, bo to jest siedem sześćdziesiąt dwa. Bardzo ciekawa konstrukcja. Z kurkiem. Teraz i w oponę. Ale ekstra. O. Najfajniejsza broń dzisiaj zdecydowanie. Zdecydowanie. Zobaczymy, co się stało z oponą. Cały czas te same dziury. Nic nie widać, żeby... O, tutaj coś się tak bardziej wydarzyło. Ale nie jest to też nic takiego poważnego. Zobaczymy, co się z drzwiami stało. One są tak podziurawione, że ciężko powiedzieć, gdzie tutaj to wpadło. Ciężko tutaj cokolwiek stwierdzić. A co za gówno.